Cześć, witajcie z tej strony Jcob, witam was w kolejnym odcinku Web App FIFA czternaście Ultimate Team. Moi drodzy, tak jak tradycyjnie rozpoczynamy od mojego profitu tradingu, który się za bardzo nie zmienił od poprzedniego odcinka, plus cztery tysiące mniej więcej, mam ogólnie teraz pięćdziesiąt cztery trade profit. Nie jest to najlepiej, aczkolwiek dlaczego mam tutaj tyle coinsów, zaraz do tego przejdziemy. E, moi drodzy, tutaj jak widzicie troszkę pokupowałem, a z czym się to wiązało? Otóż zrobiłem sobie tani skład B P L. Co mam na myśli mówiąc tani? Mówi, mam na myśli mówiąc to, że kupiłem go łącznie za siedem i pół tysiąca dokładnie. Wszyscy ci zawodnicy kosztowali siedem i pół tysiąca, który, który był z nich najdroższy, zdecydowanie ten. A mianowicie Vlad Chiriche, mam nadzieję, że dobrze to przeczytałem, za tysiąc pięćset ma osiemdziesiąt dwa tempa, jest potężny, to znaczy potężny może nie jest, sto osiemdziesiąt cztery, jest dobrego wzrostu e, i mam nadzieję, że on powalczy po prostu w e, obronie z Rumunii. W obronie. I potem e, to był najdroższy, jeszcze był L B i e, boczni obrońcy, czyli e, Rafael oraz Santon za tysiąc poszli, no dziewięćset pięćdziesiąt i tysiąc sto to mniej więcej. E, tutaj mamy e, Altidore oraz, mm, jak on miał, no czekajcie, czekajcie, e, Aspas dokładnie, e, Ramireza na e, środkowym pomocniku ofensywnym, Fera na, e, Fera na środkowym pomocniku, na środkowym pomocniku także mamy Van Kinkela oraz e, Giaccheriniego, Giaccherini, który mi się bardzo fajnie grał w trzynastce, mam nadzieję, że tak samo będzie w czternastce. Przeszedł do Sunderlandu, więc zobaczymy. Ławka rezerwowych się nie liczy, tutaj Di Natale, to oczywiście te karty, które miałem w klubie. E, I mam nadzieję, że ten skład będzie naprawdę, będzie fajnie się nim grało na początku. Oczywiście ja też tworzę. Czekajcie, damy act-, Active Squad. Nie no, czy Squad Selector, przepraszam was bardzo. Select i tutaj powstanie Serie A i mam nadzieję, że wyrobię się do czasu, że do czasu, kiedy po w ogóle mm, będę miał, o, już będę miał możliwość zagrania. No ale to zobaczymy, bo do tego trzeba o wiele więcej pieniędzy, najwyżej będę tam ciął po kosztach. A co się zmieniło, jeżeli chodzi o trading? No nie za wiele. Tutaj no, oczywiście nic, transfer target też nic, transfer listu jest tak. Mam jedenaście tysięcy oraz Luiza kupiłem za dwadzieścia trzy tysiące, mam nadzieję, że za dwadzieścia cztery go sprzedać kiedyś, ale to jest jakieś naprawdę chore z tymi cenami. Kiedy patrzyłem, ja go kupiłem za dwadzieścia trzy tysiące, kolejny był za dwadzieścia pięć tysięcy. Kiedy po pół godzinie wszedłem, bo najtańszy był już za dwadzieścia jeden tysięcy i za dziewiętnaście. No to po prostu mózg jest rozwalony. Jeżeli za te dwadzieścia cztery tysiące będę chciał go sprzedać i go wystawię, jeżeli teraz się nie sprzeda do tych trzydziestu czterech minut, wystawię go na dwanaście godzin. Mi tam kasa teraz i tak nie jest potrzebna, bo i tak no niewiele się dzieje. Moi drodzy, to tyle chciałem e, powiedzieć, jeżeli chodzi o, o moje stroje. Mi się tak chce już nimi zagrać po prostu. E, Jeżeli chodzi o dzisiejszego web appa, ja wam jeszcze tylko chcę powiedzieć, że ten odcinek widzicie w środę. Ja właśnie, e, w, w środę, jaką środę? W sobotę oczywiście. E, Ja wtedy będę w czasie przeprowadzki do Wrocławia, bo tak właśnie w tym, w tą sobotę przeprowadzam się do Wrocławia z mojego rodzinnego miasta, bo właśnie we Wrocławiu mam zamiar studiować.
I jak to będzie, nie wiem, w niedzielę na sto procent nie pojawi się odcinek, jedynie G T A, który jest codziennie, jest nagrany do przodu i mam nadzieję, że wam się podoba. Aha, no jeżeli, na G T A jest nagrane do przodu, więc jeżeli tam są jakieś błędy, jeżeli coś się wam nie podoba, to dopiero od dziewiątego odcinka będę mógł to, dziesiątego, przepraszam, będziemy też jest jeszcze nagrany, dziesiątego odcinka coś będę mógł zmienić. Wiem, że mówię troszkę za dużo słowa nice, ale jakieś nawyki muszę mieć. Przepraszam was za to, mam, będę się teraz zdecydowanie bardziej kontrolował, ale jeżeli coś mi się podoba, to tak po prostu wyrażam emocje. Jeżeli macie jakieś pytania, to ja zawsze jestem pod telefonem i patrzę na komentarze od czasu, znaczy od czasu do czasu, patrzę na komentarze, jak mam chwilę czasu, jak film się przyjął. Widziałem, że Roll and Play jest naprawdę sześćset łapek w górę, czyli z Lachem jeszcze nie gadałem, bo teraz jak to nagrywam ma live'a, ale... Ale, ale na, no, na pewno się pojawi, bo bardzo cieszy nas odbiór właśnie taki tego filmiku. To tyle z mojej strony, mam nadzieję, że się podobało, a następny filmik już będzie prosto z Wrocławia do was poleci. Dzięki wam bardzo za uwagę i do usłyszenia kolejnym razem.